Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i moi drodzy, kontynuujemy naszą cudowną przygodę w świecie Heroes trzy. Kampania, teraz mamy zrobić trupiaków dużo. Dokładnie, zebranie armii, misja, sezon zbiorów. I moi drodzy, wow, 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 wow. Za niedzielny odcinek to po prostu wam się należy solidne, solidne po prostu gratulacje i, i rozpierdol. Bo po prostu ilość komentarzy, łapek i, i generalnie, może łapek to mniejsza, ale bardziej komentarzy i jakby tego, tego co tam poruszyliście w, w wielu kwestiach jest po prostu niewyobrażalna dla mnie, jeżeli chodzi o skalę, bo nie pamiętam już sytuacji dawno, że miał chyba ponad w ciągu godzin, w ciągu dwudziestu czterech godzin chyba od publikacji filmu, że miał tysiąc dwieście łapek w górę. Więc w jakiś tam sposób albo to trafiło, do końca nie wiem. Chyba, chyba widocznie wam się spodobało, albo po prostu jak ktoś napisał celnie w komentarzu, wyżebrałem sobie te łapki, więc pewnie tak było, pewnie tak było. E, może na początek, zanim poruszymy kilka tematów w tym odcinku dzisiejszym, zająłbym się troszeczkę inną rzeczą, to znaczy wysłał herosów e, jakiś po prostu przez morze, niczym Czarnecki do Poznania. Kogo? Załóżmy, że ty. Pozbędziemy się u ciebie tej jednostki i tej jednostki i z tymi swoimi psami pojedziesz. E, tylko tak. Czy jest tu Summon Boat? Nie ma. Szkoda. Summon Boat by był bardzo, bardzo przydatny, bo w ten sposób oszczędzilibyśmy troszeczkę statków, których byśmy musieli używać, a w ten sposób niestety będziemy musieli robić tych statków troszkę. I tak, ty, mój drogi, będziesz obskakiwał który rejon. Zaraz się zastanowię nad tym. Na ten temat. Hmm, hmm, hmm. Dobra. Okej. Kontynuujmy zatem naszą rozgrywkę. Zacznijmy zbierać już tych pikinierów. Poziom? Why not? dwa tysiące. A, bierz tą artylerię. I tak, i jak mi mówiliście, że jakby no, tych mogę otworzyć sobie mimo wszystko. I tu jest jakiś bohater, który coś będzie miał ciekawego, chyba artefakt, który mogę przenieść do następnej misji, tak mi się wydaje. Ehm, dobra, kontynuujmy. Znowu dzisiaj będziemy troszeczkę pogadamy sobie. Mam, mam pewien pomysł, który możemy sobie dzisiaj pogaworzyć. Więc nie martwcie się, mam nadzieję, że was nie zanudzę. Eee, o, czekajcie. Grubo, grubo. Um, hmm, hmm, hmm. Dobra, to jest dobre. Przepraszam bardzo serdecznie. Coś mi, coś prychawa mnie wzięła znowu jakaś taka na e, kaszlenie. E, z wami bym się nie chciał bić. Z wami też nie bardzo, bo nie mam many, żeby jakkolwiek to sensownie zrobić. Chociaż. Pokaż czary.
Czy mogę was jakoś sensownie zneutralizować? Nie, bo nie mam hejsta. Mam mało wojska. Ciebie niestety nie chcę gonić, bo ty mi zrobisz straty i chyba gorzej na tym wyjdę, niż bym się tam wbił. E, dobra. To co? Następny bohater? Następny bohater. Nie ma co czekać. E, co ty masz? O, ty masz centaura, spoko. No jest szybszy. Drewna troszkę mam, mam też teraz drugi magazyn. No. Halo. Aha, nie mogę zrobić statku, dobra. Zrozumiałe. E, to za szybko to zrobiłem chyba. Tak, nie mogę zbudować statku, jedno, bo właśnie, bo stoi niestety jeden statek tutaj. Dobra, ale okej, to nie ma problemu. Wykorzystamy po prostu to przy następnej okazji. No nie, nie mam tego czaru, którego potrzebuję. Tu nie ma żadnego summon boata, nie było? W żadnej, w żadnym budynku do czarów. Nie, przynajmniej nie zdążyłem zlokalizować. Którykolwiek z bohaterów, czy to ma, sprawdźmy. Nie, masz zniszczenie okrętu. No to zupełnie w drugą stronę tego, czego potrzebuję. I pończa przeciwstawiania. Myślałem, że któryś z tych. No nie. O dziwo. I pisaliście, że też te maszyny są dosyć, że te, mm, przepraszam, że te artefakty są dosyć średnie, więc będę miał to na uwadze. No, po kolei. Yy, idź się zajmij bastionem. Im szybciej zaczniemy te wojska zbierać dla nas, tym lepiej. Jest koniec dopiero pierwszego miesiąca, to w ogóle e, świat i ludzie, jeżeli chodzi o rozgrywkę. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tylko potem będzie trzeba kwestię logistyczną dobrze rozstrzygnąć, to znaczy przechodzenie, do, dochodzenie, odstawianie tego wojska. To będzie jedyna kwestia, która będzie jakkolwiek trochę problematyczna, ale też nie jest to rzecz, która jest nie do osiągnięcia. Dobra, Uland, yy, ty tak. I myślę, że na trzech bohaterów powinno już być dobrze. Zrób jeszcze jeden statek. Jaki mam przychód drewna? Dwie kopalnie i dwa magazyny zasobów, czyli mam sześć na turę. To jest wystarczająco jak na moje. E, czy coś możemy zbudować? To bym cały czas się zbudować, ale cały czas nie zebrałem kopalni siarki, więc jestem gałganem. E, mam pełną świadomość tego, jedziemy dalej. E, dawaj centaury i dawaj wbijamy tutaj. E, o czym dzisiaj sobie pogaworzymy? Mam pewien pomysł, więc zrealizujmy go. Dzisiaj chciałbym pogaworzyć, moi drodzy, o hejterach. Taki magiczny, e, magiczny termin, niejednokrotnie używany, chyba czasami za często przez, przez niektórych youtuberów. Mm, więc może, może taką postawię sobie tezę na początek. Ja twierdzę, że, że nie istnieje coś takiego jak hejterzy. Z moje zdanie na ten temat. Oczywiście nie musicie się z tym zgadzać, ale ja twierdzę, że nie istnieje coś, taki termin jak hejterzy, generalnie. Zaraz wam postaram się wyłożyć dlaczego, bo czasami się zdarzają komentarze, to jest dosyć dziwne, ale czasami się zdarzają komentarze właśnie, że coś tam nie przejmuj się hejterami, czy coś, czy w ogóle ja jestem też dosyć nietyp-, złym przykładem chyba do, do, do używania takich, takiego sformułowania, bo też powiedz, że to zadziała. siedem, no będzie close.
Ja jestem dosyć kiepskim przykładem, żeby, żeby o czymś takim mówić, bo, bo, bo powiedzmy sobie szczerze, że to takie zjawisko hejtu magicznego e, mojego kanału praktycznie w ogóle nie dotyczy. E, <laughs> zaraz wam wyłożę dlaczego. E, wielu twórców, e, według mnie, sobie tworzy, tworzy taką bezpieczną otoczkę, nazywając negatywne komentarze, łapki w dół pod filmami, że, że to robią hejterzy, że oni, że, że jest jakaś mistyczna grupa ludzi, którzy, którzy właśnie zwą się hejterami. E, jak zwał, tak zwał to oczywiście, tam wariacje od tego są różne. E, I, i ta mistyczna grupa bierze sobie na cel, żeby mm, jakiegoś człowieka zniszczyć, czy kanał zniszczyć, czy, czy, czy człowieka zniszczyć, e, i nie wiem co, dojebać mu w jakiś tam sposób, czy, czy, czy coś takiego. Co jest dla mnie no, totalnym abstraktem, jeżeli mam być szczery, bo, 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 bo nie... O Jezu, chyba trochę zepsułem. Bo, bo dla mnie takie, takie coś jest, powiedzmy sobie szczerze, niemożliwe. Już wam postaram się wyłożyć dlaczego. Nie wiem, co musiałoby siedzieć w psychice człowieka, żeby, nie wiem, spędzał swój wolny czas, czy, czy, czy poświęcał jakiś tam czas na to, żeby przychodził i, i, i co? I, i hejtował ci filmy, to minusował ci je, tak? No to na tym polega cały hejting. To jest, to jest absurdalne, bo coś takiego nie istnieje, tacy ludzie nie istnieją. A jeżeli istnieją, to jest to, powiedzmy sobie szczerze, promil, promil, dosłownie promil ze wszystkich oglądających twoje filmy. Jeżeli, jeżeli pojawiają się jakieś tam sytuacje, że masz, nie wiem, minusy na filmach i tak dalej, to mi się wydaje, że naturalnym odzewem na coś takiego jest sprawdzenie, dlaczego te minusy się pojawiły. Wbrew pozorom, to może niektórzy twórcy o tym nie, nie wiedzą, ale tam po drugiej stronie, tam gdzie wy, wy jesteście, no to siedzą normalni ludzie i najczęściej inteligentni, e, którzy, którzy no myślą i, i reagują w jakiś tam sposób na to, co, co mówisz, co robisz. I jeśli ktoś wmawia mi jakąś teoryjkę o tym, że, że, że tamci ludzie nagle z jakiejś dziwnej przyczyny zaczęli tobie minusować filmy, bo, bo co, stali się hejterami, czy hejterzy cię zaatakowali, nie wiem, to jest totalnie głupie i bezsensowne w całym swoim zamyśle. Takie coś nie istnieje i nie ma prawa istnieć. Jeżeli dostajesz łapę, no nie wiem, przytoczę to na moim przykładzie, tak? Miałem, miałem jedną taką sytuację, <laughs> to do dzisiaj jest zabawny taki e, wygląd w moim, na moim kanale, no to by warto otworzyć, jakoś tu się ktoś zbliża. No okej, ale prędko on tu nie przyjdzie. Dobra, jedź w tą stronę. Miałem jedną sytuację na tym kanale, jak dotychczas, kiedy doszło do... Dobra, a ty pojedziesz gdzie? Tym wokialem powinno na północ się udać. Miałem jedną sytuację dotychczas na kanale, kiedy mój kanał był faktycznie zaminusowany, filmy były zaminusowane i jestem święcie przekonany, że dobrze wiem, dlaczego był ten film zaminusowany, no wam powiem dlaczego. Um, Heroes pięć, nie wiem czy pamiętacie tą serię, nagrywaliśmy ją razem z Gimperem. Um, mieliśmy bodaj koło dwudziestego odcinka, była taka sytuacja, że Wymyśliliśmy sobie troszeczkę żartów. Aha, tu są oponcze przeciwstawienia. Wymyśliliśmy sobie troszeczkę żartów. Eee, no ale jakby w postprodukcji zorientowaliśmy się, że te żarty są naprawdę hardkorowe. Eee, I zdecydowaliśmy się wyciąć te żarty, wstawiając takie pikanie, no bo już sami byliśmy przerażeni tym, co stworzyliśmy. Um, to było słabe, to było słabe, że w ogóle takie coś stworzyliśmy eee, i byliśmy ciapciakami, że nam się nie chciało tego jakoś strasznie montować tych odcinków i po prostu jechaliśmy O B S-em, siadaliśmy na jedną sesję nagraniową, robiliśmy trzy cztery odcinki, pięć, czasami więcej, eee, no i, i, i trzaskaliśmy te materiały. Eee, no i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj zrobiliśmy odcinek, gdzie naprawdę ostro przegięliśmy pałę w, w kontekście, w kontekście z naszymi tekstami, więc wycofaliśmy się z tego i, i stwierdziliśmy, a dobra, już zrobione, okej, wypikaliśmy wszystko, już jest spoko. No i, i o ile pierwszy odcinek jeszcze jakoś tam przeszedł, oczywiście ludzie zareagowali, że, że no to trochę chujowe, jak już stawiacie takie teksty, no to, to nie wiem, może miejcie jakąś odpowiedzialność za nie, czy coś takiego, co, co tak, to było normalnym. Dobra, zróbmy tak. Przyjmę nawet tego hita jednego. Co było normalną, wydaje mi się, odpowiedzią, tak? No bo, bo po prostu, nie wiem, osoby zareagowały, tak? I da, dosta- poleciało parę łapek w dół, tak? No i to osoby powiedziały nam wprost, tak? No takie coś nam się nie podoba. No tylko tak jak powiedziałem, my nagrywaliśmy to w seriach, więc e, nie mogliśmy na to zareagować tak szybko. I jeszcze tamtego wieczoru się świetnie z tym poziomem, z, tym, z tymi dowcipami bawiliśmy. No i nagraliśmy drugi taki sam odcinek. I wtedy posypały się łapki w dół. Ja chyba to jest rekord, ile miałem, nie wiem, czy miałem sześćset łapek w dół, no więcej nawet chyba miałem. E, jeśli mi pamięć nie myli. Miałem w cholerę tych łapek w dół e, i to był jasny dla mnie przykład. Chłopie, przegiąłeś, to było do dupy, to było słabe, e, nie rób tak więcej. I, I od razu potem przecież nagraliśmy jakiś tam film przeprosinowy czy coś takiego. E, oczywiście to jakoś tam obróciliśmy w żart, jak to, jak to, żeby jakoś tam ratować jeszcze swoją twarz, <laughs> jakkolwiek pozostałą. E, o, patrz, jaki sprytny taktyk. Nie podszedł mi prosto w ryj. Niesamowite. Damy ci slowa w takim razie. No to trochę bardzo rozsądny ruch Ignacy, muszę przyznać. Winszuję decyzją taktyczną. Um, I dostałem bardzo wtedy jasny i klarowny przykład. Ignacy, nie rób tak, to jest słabe. Tyle. Więc mm, dlaczego taka przydługa introdukcja do tego, do tego całego przerywnika i wstępniaka mojego, od, dotyczącego właśnie mitycznych hejterów? E, ano dlatego, że no nic się nie dzieje bez przyczyny. Łapki, łapki nie pojawiają się bez przyczyny w dół, tak samo nie pojawiają się bez przyczyny w górę. E, I tutaj płynnie nawiążę od razu do wczorajszego odcinka. Zdecydowana większość osób, jeżeli im się wspomni o tym, reaguje na to, więc jakieś takie tekściory w stylu, że wyżebrane są te łapki czy coś takiego. No a znowu, jak inaczej mają być? Też ciężko się spodziewać, że każda osoba jedna będzie po prostu sobie siedziała i śledziła, co wrzucił tym razem mój twórca, kiedy muszę mu coś załapkować. I, i, i no, to jest niemożliwe. <laughs> Przyznacie sami, że to, to jest totalnie niemożliwe, takie, takie, takie podejście. Że, żeby ktoś siedział i, i, i po prostu rozkminiał, kiedy pojawił się film od tego twórcy, żeby mógł dać łapkę w górę. No, no nie ma takich rzeczy. Nie ma, zdecydowanie nie ma.
Więc tak, okej, jeżeli o tych łapkach się przypomni, to jest ich więcej i to jest naturalna kolej rzeczy. Myślę, że też w poprzednim odcinku była chyba też fajna tematyka, tak mi się wydaje, bo, bo trochę taką zrobiłem sobie podróż wspomnień, trochę pogadałem na temat jakby całego takiego inside'u tej mojej pracy, jakichś takich moich przeżyć i chyba takie rzeczy ludzie lubią oglądać, ale mm, ludzie, Boże, nie powinienem mówić o formie bezosobowej, wy lubicie oglądać. Um, I no, chyba, chyba tu tkwił, tkwił, tkwił sekret i jakby nie, nic dziwnego, że, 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 że te kciuki w górę się pojawiły, prawda? Tak, takie mam poczucie przynajmniej, że, że tak to powinno wyglądać. To wynika jakoś naturalnie. Um, widziałem też, że no, dużo więcej owych łapek pojawia się na filmach, gdzie, gdzie są to takie właśnie filmy z jakimś rodzajem prywat... Jezus Maria, jak ty to wyliczyłeś, gałganie? Jak ty... No dobra. O Jezu, to było niedobre. No dobra, okej. Jestem w stanie to jakoś przyjąć na klatę. Mm, ale wydaje mi się, że, że taka tematyka właśnie vlogowa, pogadankowa jest też pewnego rodzaju pułapką, w którą nigdy nie chciałbym wpaść, ale głupie straty. W którą nigdy nie chciałbym wpaść, a uważam, że można wpaść bardzo łatwo. Mm, o co chodzi? Eee, gameplay sam w sobie przez wiele osób jest uznawany za tam, powiedzmy, wymierający format, tak, że hmm, chyba miałem też wcześniej dyplomację, nie? Że, że jest to wymierający format, czyli że tam już no, gameplay się kończą, no ile możesz grać w te gry i, i w ogóle. Mm. I to jest jakaś, jakaś strona medalu, o tym ludzie mówią, niektórzy, niektórzy twórcy odchodzą od tego. Yy, więc no, okej, to, to jest, jestem w stanie to przyjąć. Yy, za to uważam, że vlogi są jeszcze bardziej wymierającą formą, bo vlogi są formą według mnie trochę bezprzyszłościową. Już wam tłumaczę, dlaczego tak uważam. Um, Można tworzyć w zasadzie materiały na, na jakieś tam różne tematy, tak? Czyli opowiadać o różnych zjawiskach społecznych. Możesz robić też swoje vlogi o życiu, jakieś tam, gdzie opowiadasz, jak ci tam minął dzień, co tam sobie myślisz o różnych zdarzeniach. Oczywiście, to wszystko możesz robić, po to jest internet, tak? Żeby o, o takich rzeczach mówić, ale nie znam chyba osoby. E, mogę na pewno na przykładzie... O Jezu, to się skończy źle. Eee! Nie, nie skończy się źle. Mogę chyba powiedzieć tylko i wyłącznie na przykładzie Gimpera, tak mi się wydaje, że zobaczcie, trzy sezony Daily Gimplogów, yy... no i do cholery, o czym już było potem rozmawiać? O czym, o czym tam już było gadać? Tam po prostu gadanina gadaniny, po prostu było przegadane wszystko, co się dało, każdy możliwy temat, każdy możliwy jakiś tam problem społeczny, yy, jakieś przemyślenia na, na, na ileś tam tematów. I potem chyba pozostaje już jedyna tematyka vlogów, która potem przychodzi mi do głowy, którą można jeszcze, jeszcze podpiąć w jakiś tam sposób. A sprawdziłem, co to była ta misja? Nie, nie sprawdziłem, mógłbyś podejść. Um, jedyna tematyka, która już potem pozostaje na sam koniec, to, to jest jakaś taka światopoglądówka, yy, czyli, czyli jakieś takie poruszenie tematów bieżących. Yy, no ale to nie wiem, czy to nie przestaje już być wtedy vlogiem. Na moje chyba już przestaje, bo, No bo vlog ja rozumiem jako taki wideoblog, czyli taki wideoblog jest chyba takim naszym dziennikiem. Oczywiście to wszystko przeewoluowało i pozmieniało się. Te jednostki się będą przyłączały chyba do nas, o ile ktoś mi tam ładnie napisał. To wszystko oczywiście wyewoluowało i dzisiaj, nie wiem, są jakieś tam vlogi tematyczne. Um, jest, no, jest kilka różnych typów, tak mi się wydaje, twórców. Oczywiście co twórca to, to, to jakiś pomysł na tego vloga, więc, więc to jest zawsze temat otwarty. Ale myślę, że, że, że no później to przestaje już być vlogiem, a staje się na dobrą sprawę takim jakby trochę wpisem w gazecie jakiejś takiej, w takim tygodniku, taki, taki opiniotwórczy tygodnik, który, który tam sobie twórcy raz w tygodniu um, opisują jakieś takie bieżące wydarzenia, co się, co się dzieje. Oczywiście internauci są zawsze szybsi, bo, no bo, bo kurczę, no bo internet jest szybszy, <laughs> nic dziwnego, nie? Um, ale no traci to dla mnie jakiś taki zamysł twórczy, który, który moim zdaniem przyświetlał jakby twórcom internetowym, że oni robią coś, coś kompletnie innego, bo, bo jak chciałbym poczytać opinię, to bym naprawdę kupił sobie prasę, bo uważam, że no, z całym szacunkiem do większości vlogerów w Polsce i myślę też za granicą, w kontekście właśnie jakichś takich bieda, wydarzeń bieżących, no to ciężko chyba w jakiś tam sposób porównywać się z prasą. Nadal, nadal ciężko jest się porównywać z prasą. Um, poza tym, kurczę, całe, całe te produkty vlogowe, ca, ca, przepraszam, te produkty prasowe, przy jakiejś tam naszej antypatii i sympatii do, do naszych twórców i, i do tych gazet, no nie mogą się równać. Niestety vlog zawsze będzie skażony mm, takim subiektywnym myśleniem, e, będzie skażony pewnymi uogólnieniami, no bo, bo jest to forma filmowa, która, która musi utrzymywać jakiś tam swój koncept, musi utrzymywać pewnego rodzaju e, zaciekawienie widza. No dobrze, że nie zdechłeś. E, więc on będzie zawsze skażony. Poza tym dużo prościej, wydaje mi się, jest przelać na papier pewnego rodzaju myśli, które możemy skumulować, zebrać sobie w jakimś researchu sensownym e, i, i potem, i potem jakoś to wszystko zbiorczo e, opisać. Mamy ten medal? Na Wokialu. Jest tu jakiś bohater? No, Wokiale tam podskoczę potem. Dobra. Więc no, du- dużo prostsze jest to do wykonania dla takiego twórcy. Znaczy, dużo trudniejsze jest do wykonania dla twórcy internetowego, dużo prostsze jest zaś do wykonania i no, myślę, że z lepszym oczywiście merytorycznym podkładem dla twórcy mm, pisanego, tak? Czyli, czyli jakąś, jakichś tam dziennikarzy, tak? E, piszących w tygodnikach, ewentualnie właśnie na blogach rzeczonych. Mm, dobra, a ty co miałeś jeszcze zrobić, moja droga? Z tej strony nic. Dobra, no to co, przebijamy się tu, w tą stronę. Te oponcza przeciwstawienia już masz, to przeskocz. Pisaliście, że te nagrody są dosyć słabe, ale mimo wszystko, co nam szkodzi sprawdzić, nie? Czy to już wszystko pobudowane w tych rampartach i innych syfach? Jest, dobrze.
Dobra, olejmy to. Um, tutaj, tutaj, no... Wydaje mi się, że tu tkwi pułapka vlogów. Tu będzie, tu będzie tkwiła pułapka vlogów i, i to tak konsekwentnie, że no, no ciężko, ciężko będzie już ten pułap według mnie w pewnym momencie przeskoczyć. Pójdźmy sobie na ten skarbiec. Dlatego uważam, że gameplay sam w sobie jest zawsze lepszy w tym wydaniu, bo, bo, bo na przykład jest taki materiał dzisiaj i możemy sobie pogadać, a jednocześnie jest gra, i tak? I nie wiem jak wy. Ja na przykład bardzo lubię się skupić praktycznie w pełni. Powinno ci się udać. Ja lubię się na przykład bardzo skupić na, na tym, co, co, co mówi twórca, albo co widzę na ekranie. To złajtuj. sto dziesięć życia, dobra, złajtuj. Pójdź tu. Ty chyba powinieneś dać sobie radę z nim. Ja mimo wszystko lubię się skupić na, na ekranie, na tym, co, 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 co twórca mówi, co chce nam przekazać, co się też dzieje. I, i tutaj skupiam się zarówno jak i na komentarzu, czy i na komentarzu, i na e, tym, co dzieje się w, e, w czasie tworzenia materiału. Tam się dzieje już groźnie, warto by się wycofać. Niestety nie mam haste'a. Spróbujmy chociaż jednego. Defend, du, du, du. Defend. Przepraszam. I jakby konsekwencją takiego mojego myślenia, masz pięć czy cztery? Cztery. Jest to, że no, nie potrafiłbym się skupić tylko i wyłącznie na, na, na gadaniu, a, a na przykład jeśli chcielibyśmy poruszać kompleksowo jakiś temat, to warto to zrobić w, w dłuższej formule, na pewno. Dla mnie jest to nudne. Ja nie mógłbym oglądać długiej formuły. Maksymalna jakaś tam długość filmiku takiego YouTube'owego, na którym, na którym jestem w stanie się skupić, to, to jest tam naście minut. Chyba że jest to gra. Chyba że jest to gra, bo gra, gra zwykle się broni według mnie. Gry się zwykle bronią, bo do gier po prostu dobudowujemy komentarz. Najczęściej, jeżeli twórca jest jakoś tam w miarę rozgarnięty, to... O, tu masz trzy. Jeżeli twórca jest jakoś w miarę rozgarnięty, to po prostu będzie dobierał dobre tytuły, które, które po prostu same w sobie są ciekawe. I, i, i nawet jeśli nie interesuje was sama pogaducha, to, to, to gra się sama wybroni po prostu. Trzy, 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 cztery. Gra, gra się zawsze sama wybroni, więc nawet jeżeli wam teraz powiedzmy, nie wiem, uważacie, że to co mówię to są głupoty i pierdoły, to, to najzwyczajniej w świecie wyciszacie sobie głos i, i jedziecie dalej z nagrywką, czy z oglądaniem, oglądaniem materiału. Więc nie wiem, a oglądanie po prostu vloga przez, przez długi czas to jest dla mnie nie, rzecz nie, nieosiągalna. Nie wiem, nie wiem jak to jest popularne. Szkoda, dwóch bohaterów tutaj jadę. Dla mnie, dla mnie jest to po prostu rzecz no, nieosiągalna i uważam, że, że, że jest to zbyt duża pułapka. Ale chyba odeszliśmy jakoś tak od tych hejterów. Ja płynnie postarałem się zrobić kilka przejść. Um, może, może hmm, chyba skonkludowałem w jakiś sposób. Eee, ktoś jeszcze mówił, że mogę sobie wyłączyć taktykę. W prawym dolnym rogu, na ekranie bohatera.
A, okej. Patrzcie, pierwszy raz o tym widziałem. Nigdy nie zdawałem sobie sprawy, że to jest coś takiego. O kurde. No to to jest grubo. To wiedza po prostu breaking the meta. Pierwszy raz o czymś coś takiego zobaczyłem. Niesamowite. Niesamowite po prostu. O, znowu przegadujemy cały odcinek. Czy chcę jakoś jeszcze skwitować temat hejterów? O, hejterów. Nie, chyba nie muszę. Chyba nie muszę. Myślę, że, że co miało zostać powiedziane, zostało powiedziane. Eee, I chyba wyciągniecie sobie sami z tego wnioski w jakiś sposób. Tak myślę. Bo chyba nie starałem się mówić w jakiś ten sposób skomplikowany. Ja też nie, nie, nie mam, nie uważam, że, że jakoś mam niesamowicie e, rozwiązłe, czy jakoś takie naprawdę przy, niesamowite przemyślenia, bo, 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 bo to, o czym mówię teraz, to są po prostu jakiś tam zbiór e, myśli, które mam po prostu przez te wszystkie jakieś tam miesiące, e, czy tam lata nawet śledzenia e, tego YouTube'a naszego polskiego. I, I to po prostu się składa mi w całość jedną, że wszystkie mechanizmy tak zwane hejtowe, no nigdy się nie pojawiały same z siebie. To, to jest, to jest akurat pewnik według mnie. One się zawsze pojawiały za coś. Więc, moi drodzy, konkludując, hejterzy nie istnieją. Co? Hejterzy nie istnieją. Oczywiście zapewne, zapewne będzie sytuacja, że ktoś mi będzie chciał udowodnić, że, że jednak istnieją i, i, i pod tym filmem pojawi się dziesięć czy dwadzieścia łapek w dół um, i pokaże mi, tak, widzisz, Ignacy istnieją, bo powiedziałeś o nim, obudziłeś wilka z lasu po prostu, przebudziłeś, przebudziłeś po prostu bestię. Nawet nie zdawałeś sobie sprawy, jak, jak, jak wielki, jak, wielki, jak, wielką mechani- jak wielką machinę poruszyłeś, kolego. U- uważaj, dojedziemy cię. Dojedziemy cię. Jeżeli ktoś pyta, po co zrobiłem te smoki, żeby mieć więcej jednostek do zabijania. To tak najprostsz, najprostsza odpowiedź. No i nie zdążyłem tego zająć tury, on te wszystkie jednostki wyrekrutował, ale, ale, ale. Ale chyba idzie sprawnie. No ta misja się ciągnie jak flaki z olejem, przepraszam was bardzo. To pewnie nie jest najciekawsza rzecz do oglądania na świecie, albo inaczej, moglibyście sobie wyobrazić ciekawsze rzeczy do oglądania. Przerżnijmy się przez głupi rej. Dobra, pozamiatane. Że, że pewnie, pewnie byłyby ciekawsze odcinki do zrobienia, <laughs> tak myślę. Eee, ale powiedzmy, no, czasami też i takie odcinki muszą być. To ja się porealizuję mojej, w mojej formie vlogerskiej e, w czasie, w czasie tych materiałów. E, wy zobaczycie, czy wolicie taki, czy wolicie kolegę Ignacego, który, który gada na temat gry. Ja chyba wolę kolegę Ignacego gadającego na temat gry, tak myślę. <laughs> Przynajmniej ja siebie bardziej takiego lubię e, jako twórcę. Ale tutaj, tak jak mówię, moje, moje zdanie jest najmniej ważne. Wy oglądacie, <laughs> nie ja. No i jeszcze tak mówię, może wracając, bo będziemy po tej bitwie zapewne kończyć odcinek. Wracając do, do, do całości jakby wczorajszych materiałów. Ja uwielbiam ściany tekstu i jak wczoraj się pojawiły po prostu kilka ścian tekstu od, od kilku użytkowników, którzy, którzy tam poruszyli jakieś kwestie zawarte przeze mnie w filmie, czy tam właśnie w temacie tych subskrypcji, bo rozmawialiśmy trochę i o subskrypcjach, trochę na temat łapek i w ogóle no, bardzo w ogóle jestem zafascynowany tym, że, że to działa. Dobra, niebieski przegrywa.
To co? Następny odcinek dokończymy sobie naszą pogaduchę. Dziś o dziewiętnastej czy osiemnastej trzydzieści? osiemnastej trzydzieści, bo ten odcinek jest o szesnastej trzydzieści, więc następny o osiemnastej trzydzieści. Ja widzimy się za dwie godziny, dla mnie za momencik. Ja byłem Ignacy, wy byliście wy. To były Heroesy trzy. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.